Cześć, jestem Olga i pracuję w zespole Infrastructure and Capital Projects w Deloitte. Poczucie odpowiedzialności i przekonanie, że moja praca ma realny wpływ na świat, sprawia, że jestem naprawdę dumna z tego, co robię. Transformacja energetyczna nie jest już tylko hasłem. Odnawialne źródła energii to kluczowy aspekt zarówno w świetle aktualnych wyzwań klimatycznych, jak i bezpieczeństwa energetycznego. W naszym zespole wiemy, jakie znaczenie ma koszt energii w bilansie ekonomicznym i w budowaniu sieci energetycznej. Prowadzimy transakcje fuzji i przejęć na rynku energii odnawialnej zarówno po stronie sprzedającego, deweloperów farm fotowoltaicznych i wiatrowych, oraz po stronie kupującego, inwestorów polskich i zagranicznych zainteresowanych kupnem projektów O Z E lub wejściem na polski rynek. Dodatkowo doradzamy naszym klientom w zawieraniu umów P P A. Z jednej strony pomagamy zabezpieczyć dostawy zielonej energii w długiej perspektywie po stabilnych cenach, a z drugiej doradzamy, jak zabezpieczyć finansowanie aktywów i osiągnąć odpowiedni zwrot z inwestycji. Praca w tym zespole daje mi dużo satysfakcji. Wybór Deloitte i zespołu I C P to strzał w dziesiątkę. Cieszę się, że jestem tutaj. W Deloitte rozumiemy biznes jutra. Dołącz do nas.